Ładowarka do akumulatorów STEF-POL EST-303 lub też jak to producent nazwał, zespół prostownikowy. Dlaczego moim zdaniem jest niebezpieczny dla użytkownika? Generalnie sama jakość wykonania jest dyskusyjna. Jedynym elementem bezpieczeństwa jest ten bezpiecznik. Tu od strony pierwotnej. Jak widać, wszystko wisi w powietrzu. Tak sobie tutaj jest. Pałęta się, nic nie przypięte za bardzo, wszystko luzem. Pomiar prądu na zasadzie spadku napięcia na tym kawałku przewodu i tym. Także dokładność, jak się komu tu udało uciąć dokładnie. Czyli bardziej jest to sugerowanie niż jakiekolwiek realne wskazanie. Tak zwane mniej więcej. Ale wróćmy do sedna, dlaczego nie jest bezpieczny. Od tutaj wyjścia, gdzie idzie nam na żabki, od razu łączy się i z uzwojeniami, i z tym mostkiem prostowniczym. Nie jest niebezpieczny dlatego, że nie ma tutaj od strony akumulatora żadnego bezpiecznika. W razie gdyby jakaś dioda dostała przebicia, zwarcia, cokolwiek z nimi by się stało, prąd z akumulatora może pójść po prostu w tą stronę do transformatora i może po prostu się wszystko zacząć palić. Bo no nic tu nam nie zabezpiecza w żaden sposób przed płynięciem prądu w drugą stronę. Normalnie wyciągamy wtyczkę, prąd nie popłynie, bo diody w jedną stronę tylko przewodzą, ale jak dostanie zwarcia, no to cały prąd, a prąd, który z siebie wydać jest w stanie akumulator, jest bardzo duży, leci nam przez transformator, przez tą uszkodzoną diodę i kable, wszystko się zaczyna palić. Także jest to według mnie bardzo niebezpieczna sytuacja i coś takiego w ogóle nie powinno być w sprzedaży. No. Można by zrobić chociażby tak, jak tutaj inny producent zrobił.
Że jest tutaj bezpiecznik na kablu, po prostu przylutowany w środku i tutaj jest druga oprawka od razu od tutaj od klem, od żabek. Tutaj przychodzi i zabezpiecza w razie gdyby tu z mostkiem prostowniczym czy cokolwiek by się stało, odetnie nam prąd. I jest wszystko bezpiecznie. Taki prostownik możemy zostawić, być pewni, że nic się nie stanie. W razie uszkodzenia się mostka prostowniczego czegoś. Bezpieczniki zadziałają i tyle. Natomiast tutaj, no niestety, w razie jakiegoś zwarcia, no to może się palić żywym ogniem. Także to by było tyle w temacie.